Ubecy dostali furii. Witam bardzo serdecznie wszystkich miłośników Księgarni na Miodowej, tych, którzy czytają newsletter i tych, którzy chcą się spotkać ze mną na YouTubie. Beatyfikacja Stefana Kardynała Wyszyńskiego oraz Matki Róży Czackiej zbiegła się z wydaniem, staraniem IPN-u oraz Solideo kazań świętokrzyskich Stefana Kardynała Wyszyńskiego. To były kazania wygłoszone w roku 74, 75, 76 po trzy konferencje dotyczące spraw społecznych, spraw relacji świata świeckiego ze światem religijnym. Sięgam z rozczuleniem do tej publikacji, ponieważ pamiętam, kiedy w latach 70. dotarła fałszywka UB. Kazania świętokrzyskie zostały wydane poza granicami Polski, przemycone w jakiś bardzo mądry sposób na teren Polski i były dostępne w obiegu Instytutu Prymasowskiego, a także niektórych parafii. Ubecy dostali furii, bo rzeczywiście nauczanie prymasa było genialne. Polecam tę lekturę wszystkim 460 posłom, setce senatorów oraz różnych innych osób, które wypowiadają przeróżne rzeczy na temat relacji Kościoła i państwa. Pamiętajmy, że wtedy jeszcze nie było konkordatu. Dziś mamy konkordat. Prymas Wyszyński w tych swoich kazaniach dał podwaliny pod naukę społeczną na terenie Polski. UB uciekło się do pewnego rodzaju wybiegu, ale krótko mówiąc fałszerstwa. Wydało w identycznej szacie graficznej, z taką samą czcionką, w tym samym formacie. Ja pamiętam tęże książeczkę, nie mamy jej, ponieważ mój ojciec przy najbliższym spotkaniu z prymasem Wyszyńskim przekazał mu, ażeby ksiądz prymas zrobił z tym, co należy, zarchiwizował i miał dowód w sprawie. Oczywiście treści były inne. Daję przykład jednej z nich i w tej pozycji są podane teksty zarówno prawdziwe, jak i fałszywe. Otóż prymas Wyszyński mówił w ten sposób. Ewolucja społeczno-ekonomiczna w świecie idzie w tym kierunku, by dzielić się z drugimi, aby dzielić się z narodami.
Powiecie dziś może, cóż to prymas zamienił się w jakiegoś komunistę? Nie. Ja jestem chrześcijańskim myślicielem społecznym, zajmującym się od dziesiątków lat tymi problemami. Ja tylko rozumiem komunistów i przyznaję im słuszność. Zdaję sobie sprawę z sytuacji, lękam się, aby u nas nie odrodził się duch konsumpcji, kosmopolityzmu i nihilizmu społecznego, jak to ma miejsce w Ameryce. Wydanie ubeckie było na lepszym papierze, treści były na tyle bulwersujące, że bardzo szybko ta prowokacja została zdemaskowana. Innym elementem wydania tego współczesnego jest pieczołowitość i troska o słowa prymasa Wyszyńskiego. Prymas Wyszyński słynął z tego, że mówił bardzo precyzyjnie i jak to kiedyś powiedział mi jego sekretarz, ksiądz nieżyjący już Bronisław Piasecki, że w zasadzie wystarczyło nagranie przepisać na papier i było gotowe. Tym, którzy sięgną do tego wydania IPN-u i Solideo, polecam przypisy, w których możemy dowiedzieć się, jakie poprawki były wnoszone w tekście. Na przykład prymas wykreślił słowo naszych, inne. Prymas usunął słowo niejako. Prymas zmienił zwrot w nasze właściwości na we właściwości. To pokazuje precyzję i dokładność określeń prymasa Wyszyńskiego. Wspomniałem w którymś momencie o polskich posłach, senatorach. Prymas Wyszyński wypowiadał się w tych sprawach, o których wiedział dobrze prawie wszystko. Nie był jak dzisiejsi niektórzy celebryci, którzy osiągając wielkie osiągnięcia, wszystko jedno w dziedzinie artystycznej, sportowej, społecznościowej, uważają, że mają monopol na rację na wszystko. Prymas Wyszyński, gdy wypowiadał się, miał na ten temat rzetelną wiedzę. Jeden z politruków uczestniczących w spotkaniu prymasa Wyszyńskiego z pierwszym sekretarzem Władysławem Gomułką, ale to zaraz. Wiecie o tym, że jeżeli ktoś podpisuje ze sobą umowę albo o coś się umawia, określa pewien słownik znaczeń. Co rozumiemy pod słowem współpraca, co rozumiemy pod słowem zobowiązanie i tak dalej. Określamy pewne rzeczy, żeby nikt nie miał żadnych wątpliwości. Prymas Wyszyński, rozpoczynając spotkanie Z Gomułką postanowił wyjaśnić słownik znaczeń i zrobił 4-godzinny wykład na temat marksizmu, ażeby jego rozmówcy dokładnie rozumieli, na co się powołując, mówiąc o doktrynie marksistowskiej. I tenże uczestnik spotkania powiedział: no, tak klarownego wykładu na temat marksizmu jeszcze w życiu nie słyszałem. Wsłuchujmy się zatem w słowa tego, który wie, co mówi, a co najważniejsze, tego, który bardzo kocha. Do zobaczenia za tydzień. Pozdrawiam.